Jeżeli tylko potrafisz trochę w Excela, to nagle się okazuje, że też potrafisz wiele rzeczy policzyć, czy to jest w ogóle możliwe. No czyli jeżeli masz jakiś długoterminowy plan, później mierzysz te rzeczy, które są po drodze, czyli patrzysz, ok, czy ja w ogóle idę w dobrym kierunku, to nagle się okazuje, że to nie jest kwestia, że ty potrzebujesz jakiejś wyimaginowanej dodatkowych rzeczy, tylko ty po prostu grywalizujesz się sam. I to może być na poziomie, ok, ile ja treningów w tym roku dotknąłem i albo zrobiłem, albo update'owałem. Może być to jakiś wynik finansowy, który powiedzmy jest bardziej taki jednorodny, który za tym idzie. Natomiast jeżeli wyznaczasz sobie te cele i ty wiesz, dokąd ty w ogóle idziesz i mierzysz te rzeczy po drodze, sprawdzasz, czy ty się odchylasz, może czasami robisz coś, co cię do tego celu nie przybliża, no to później to jest efekt tego, że ty po prostu płyniesz w tym, nie? Więc tak jak kupujesz bilet lotniczy, to ja mam wrażenie, że wiele osób tylko wpisuje skąd, ale nie pisze też dokąd. I to jest dla mnie taki duży błąd, że to wiesz, tak co wyjdzie. Ja bym nie powiedział, że nie co wyjdzie, tylko ty zobacz, gdzie ty chcesz w ogóle dotrzeć, a potem patrz dookoła siebie, co tak naprawdę możesz zmienić, bo to otoczenie ma na nas na pewno duży wpływ. Jeżeli chcesz jakby osiągnąć, nie wiem, być przedsiębiorcą, to otaczaj się osobami, które są przedsiębiorcami, tak? I które coś osiągnęły, które mają jakąś wartość i szukasz w tym jakiegoś takiego mistrzostwa. Jest większa szansa, że będziesz później przedsiębiorcą, niż że będziesz pić. No chyba, że będziesz pić po prostu coś lepszego, więc to też nie jest zła perspektywa, ale to jest jakaś tam wypadkowa, powiedzmy, otoczenia, w którym jesteś i no i potem mam wrażenie, że to idzie trochę bardziej jak po sznurku, nie? Wyznacz sobie to miejsce, do którego chcesz dotrzeć. Nie wszystko, co robisz, będzie prowadziło bezpośrednio do tego miejsca, natomiast będzie to jakiś azymut i przynajmniej kierunek, w którym płyniesz. Wiesz co, to jest fajne, że w druku 3D możesz mieć jedną szpulkę tak zwanego filamentu, czyli plastiku i ona może być za chwilę lampą, może być zabawką dla dziecka albo rzeczą, która jest typowo użytkowa, bo na przykład mikrofon ci się kolebie i ty potrzebujesz jakiegoś wspornika, więc nie musisz mieć takiego dużego magazynu, a wystarczy, że masz po prostu sam materiał, który z niego może powstać wszystko.